Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego Tank Models. Jesteśmy sklepem internetowym z Warszawy, ale oczywiście osoby, które złożą zamówienie, wybiorą odbiór osobisty, mają możliwość odbioru swoich zamówień w naszym magazynie w Warszawie. Więc zapraszam do sklepu. Mieści się pod adresem w w w kropka tank models kropka p l. Witam oczywiście wszystkich swoich subskrybentów. Dziękuję Wam za subskrybowanie mojego kanału, za oglądanie filmów. Witam również widzów mojego kanału, którzy jeszcze nie zasubowali jego. Zapraszam do subowania mojego kanału, zapraszam również do zaznaczenia ikonki z dzwonkiem, tak abyście byli informowani o nowościach na kanale. A teraz posłuchajcie, wracamy do tematu tego filmu. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować kolejny model od ukraińskiej firmy Unimodels. Jest to kolejny samochód pancerny sowiecki. I co ciekawe, ten samochód jest tak naprawdę powinien być oznaczony jako dwie wersje. Porównałem sobie z innym modelem, też B A, ramki i tak naprawdę są to <laughs> naprawdę i, i są to te same ramki. Ja prezentuję Wam dzisiaj model w wersji trzeciej, czyli B A trzy, ale uwaga, to jest również model B A sześć. B A trzy, B A sześć oraz wcześniej prezentowany B A dziesięć są modelami samochodów pancernych, które brały udział w agresji na Polskę siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Więc jeżeli ktoś chce mieć modele, posłuchajcie, sowieckich agresorów w postaci samochodów pancernych, zapraszam do sklepu na zakupy i kupując B A trzy macie również wersję B A sześć i macie też samochody, które brały udział w ataku na Polskę i tak samo B A dziesięć. Ten model ukrywa się pod numerem katalogowym trzysta dwadzieścia. Jest to oczywiście model w skali jeden siedemdziesiąt dwa, bardzo podobnie wykonany jak poprzedni, z różnicą wieży, no i troszeczkę konstrukcji samej karoserii. Tu widzicie, jest zamontowana wieża z armatą czterdzieści pięć milimetrów i jest to wieża od modelu T dwadzieścia sześć, od czołgu T dwadzieścia sześć. Sowieci kombinowali na tym samym podwoziu, budowali, zmontowali różnego typu wieże. B A sześć, powiem Wam, różnił się jedną rzeczą od B A trzy, podwoziem.
Tam został zamontowane podwozie od nowszej wersji Gaza A A A, a tu jest starsza wersja, ale w obu modelach wykorzystane są te same ramki podwozia. Proszę pamiętać, że jest to model, który, którego producentem kiedyś była rosyjska firma Skif, jeszcze w czasach Z S R R, i Unimodels przejął ramki Skifa, no i teraz produkuje modele właśnie pod marką Unimodels. Jak prezentowałem Wam również przy B A dziesięć, tutaj widzimy na zdjęciach, na ilustracji te nity wszystkie, czy to śruby, powiem Wam, nie wiem, nie, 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 nie dobrnąłem jeszcze do y, informacji, czy Rosjanie nitowali, czy też y, po prostu y, śrubowali. Wydaje mi się, że są to nity, ale to jest tylko moje, y, wydaje się. E, niestety na modelach, czy też wieży, czy też karoserii, niestety tego nie ma. Jeżeli komuś bardzo zależy na tym, no to we własnym zakresie będzie musiał na podstawie zdjęć, których jest bardzo dużo w internecie, lub monografii, po prostu nanieść je sa- samemu, no ewentualnie po prostu darować sobie te rzeczy i skleić model, mieć go na półce. Z drugiej strony tu widzimy malowanie z tymi oznaczeniami defiladowymi, ale również gwardyjskimi. Wyczytałem, że tego typu paski właśnie używano, malowano na wieżach podczas defilady, ale również w jednostkach, w dywizjach pancernych gwardyjskich. I też w ten sposób malowane wieże czołgów, czy też, posłuchajcie, samochodów pancernych wjeżdżały na teren Polski siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Rosjanie stracili podobno dość dużo samochodów pancernych. E, wady techniczne e, były też niszczone przez oddziały obrony cywilnej, jak i również przez oddziały Wojska Polskiego. No a teraz zaglądamy sobie do środka, co my tu mamy. I te dokładnie właśnie sprawdzałem. Te same ramki są w modelu B A sześć. Tutaj Skif po prostu e, dał sobie spokój ze zmianą ramy. Mieli gaza, dawali proszę bardzo ramkę. I tutaj tak właśnie jak w modelu B A sześć posiadamy ramkę dwieście, trzysta dwadzieścia, e, następnie trzysta osiemnaście B, dwieście dwadzieścia C i dwieście siedemnaście D. E, To jest ta wieżyczka. A tu widzimy, że będziemy mieli elementy żywiczne. O! I metalową rufę.
No niestety te lufy metalowe od Unimodelsa są bardzo słabe, nie mają otworu wylotowego i tutaj preferuję właśnie zakup. Oczywiście w sklepie są lufy polskiej firmy R B Model, która wróciła na rynek ponownie. Są to perfekcyjnie, idealnie z aluminium wytoczone lufy. Tutaj mamy historię oczywiście tego B A sześć i tu jest właśnie opisane o tym właśnie B A trzy, B A sześć, czym się różniły. Samochód był też wyposażony w dwa, dwa karabiny maszynowe, jeden w wieży, drugi w karoserii. No i tu mamy podobnie, posłuchajcie, te same części ramek, które były w B A dziesięć. Różnica polega właśnie na wieży. Mamy ten sam, nie, no inny jest tutaj korpus, tak? No i sobie po prostu sklejamy poszczególne elementy. Pamiętajcie, że to są starsze ramki z Kifa. I co tutaj mamy, proszę bardzo. Mamy malowanie z trzydziestego piątego roku, jak i również zdobycznego, trofejnego przez Wehrmacht, przez inaczej wojska lądowe niemieckie, bo Wehrmacht to tak naprawdę cała armia niemiecka, łącznie z Luftwaffe, jak i również z marynarką wojenną. I tutaj mamy właśnie zdobyczny samochód, znaczy zdobyty w oznaczeniach niemiecki samochód. Mamy tylko dwie opcje i mamy rok czterdziesty pierwszy i trzydziesty piąty. Te oczywiście samochody brały udział również w wojnie zimowej z Finlandią, jak i również nasuwały się w, w, o tereny Chin, walczyli razem z Japończykami, jak i również o Besarabię. I przechodzimy teraz, o i tu mamy nową wieżę zdetalowaną, czyli tutaj wieży, oho, ho, oho, ho, powiem wam. No i mamy tutaj właśnie bardzo fajnie zrobione, że właśnie mamy y, dużo więcej kalkomanii, aniżeli y, jest to zaprezentowane w instrukcji. No i pamiętajcie, że wojska sowieckie wkraczające na teren Polski miały czerwone gwiazdy na swoich pojazdach. I teraz tak, zaczniemy od ramki, posłuchajcie, od ramki, proszę bardzo, trzysta dwadzieścia A, takiej uniwersalnej ramki, która znajduje się we wszystkich modelach B A.
Omówimy tylko jedną ramkę. Jak widzicie, no, jest to ramka produkowana jeszcze w starej technologii. Tutaj proszę bardzo, gdzie to jest numer? O, tutaj mamy. U M trzysta dwadzieścia, te same ramki znajdziemy też w gazach. Tak prezentuje się model. Pamiętajcie, że to była, z tego co pamiętam, chyba konstrukcja Forda na bazie właśnie, nie wiem czy licencję kupili Sowieci. I tutaj mamy właśnie ramkę z podwoziem, z kołami i elementami oczywiście podwozia. Tu mamy też karabin. Słabo wygląda, ale pamiętajcie, to jest bardzo stara ramka. Tu mamy ramkę, posłuchajcie, według alfabetycznie polecę. Tak, to będzie ramka C. To jest też uniwersalna ramka do wszystkich modeli B A, jak i również gazów, pod numerem trzysta dwadzieścia C. I tą ramkę znajdziemy właśnie we wszystkich samochodach B A, jak i również gazach. Tak się prezentuje. No tutaj wiadomo, trzeba będzie tę miskę olejową, gdzie jest wał, po prostu zaszpachlować. Chyba to jest miska olejowa, ale tu też mamy taki element. W każdym razie tu wychodzi wał. Jest rura wydechowa, prościuteńka rama, którą zapewne będziemy według instrukcji musieli skrócić. Pamiętajcie, że ten samochód miał napęd na wszystkie koła. I tak prezentuje się ramka, którą mamy też wykorzystać do samochodu B A. I uwaga, ramka jest trzysta dwadzieścia E. Czasami bywa, że jest trzysta osiemnaście B, ale to jest to samo dokładnie. Tak prezentuje się karoseria. No jest niestety gładka. Mamy dokładnie to samo co w, A, w B A sześć. Tu mamy drzwi, klapy. Z tyłu mamy jedno wejście ewakuacyjne. Tutaj mamy na przód klapki. Nie, to są na boki, przepraszam. To są na boki, się o tak na bokach montuje. No tutaj spód i tutaj mamy przód.
Też brakuje nitów, trzeba troszeczkę powalczyć z tym modelem. Ale jeżeli chodzi o składalność, bez problemu powiem Wam, gdzieniegdzie może trzeba będzie troszeczkę użyć szpachli. <clears throat> I teraz tak. Tu mamy, posłuchajcie, koła dokładnie odlane z żywicy, te, które są, posłuchajcie, do tej pory znajdziemy jeszcze tak jak w B A dziesięć, prezentowałem Wam koła, yy, pamiętajcie, gumowe. To są po prostu te same koła, tylko odlane już w żywicy. Tak prezentuje się kalkomania. Kalkomania nakłada się, powiem Wam sobie, tak przypomniałem, bo kiedyś też tak w takim y, krótkim powrocie y, kalkomanię naklejałem y, Unimodelsa właśnie chyba na B A trzy lub B A sześć y, i, i, i tak naprawdę bezproblemowo. B A sześć ma jeszcze chyba dodatkowe tam kalkomanie jakieś z innego okresu, ale to można sobie darować. Jak ktoś chce skleić, to tutaj na podstawie tych kalkomanii z trzydziestego dziewiątego roku spokojnie sklei model. I zaglądamy do torebki z żywiczną wieżą, która jest poprawiona i gdzie mamy również lufę. No i faktycznie, o kurczę, pióro coś nie chce na tym białym łapać. No i faktycznie tutaj mamy już nity, mamy właśnie też te podpórki. Słabo można chwycić. Jest zbyt jasna ta żywica. Ale tak, tutaj widać, nie, nie ma, powiem Wam, nitów. Są, nie, są. Jest jeden. Jest tutaj jarzmo armaty, które trzeba rozwiercić. Dwie klapy. Ach, kurczę, pióro. Dobra, dwie klapy mamy włazy. Tu rozwiercamy dziurkę pod lufę. Mamy zapasowy karabin do zamontowania. To, to jest jakaś dziwna rzecz. No i powiem Wam, kawałek, kawałek pensety. No i niestety nie, nie ma tutaj otworu. Czyli trzeba sobie kupić R B modela.
Osoby, które interesują się wrześniem w trzydziestym dziewiątym roku, mają kolejny model do kolekcji. Tutaj ewentualnie grają, więc mogą spokojnie sobie zakupić ten model i grać stroną sowiecką. Ewentualnie jak ktoś robi dioramy, po poprawieniu tego modelu, naniesieniu nitów, no to w tym momencie sobie robi zniszczony model sowieckiego samochodu pancernego w wersji B A trzy lub sześć. Te same elementy. Posłuchajcie, no to myślę, że to wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam udanego dnia. Zapraszam do sklepu. Link do modeli, do modelu B A, B A sześć, B A trzy, B A sześć znajdziecie w opisie sklepu, w opisie filmu, jak i również link do całych, całej dostępnej listy modeli od firmy Unimodels. Ja Wam na dzisiaj bardzo dziękuję. Liczę na lajki, liczę na komentarze. Dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.